Witajcie kochane, przychodzę dzisiaj do Was z tagiem, tak o mnie. E, robię go tylko i wyłącznie dlatego, że prosiłyście o to. E, I e, wybaczcie, jeśli będę sobie spoglądać na telefon, e, ale mam tutaj e, pytania, e, jakie do tego tagu są e, załączone. Pytań jest trzydzieści sześć, więc jest ich troszkę. Ja postaram się w miarę streścić i odpowiadać dość krótko na te pytania. Mam nadzieję, że tak Wam się spodoba i gorąco zachęcam Was do oglądania. Pytanie numer jeden. Jak masz na imię? Na imię mam Marzena. Kiedy obchodzisz urodziny? trzeciego września urodziłam się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, co oznacza, że wkrótce będę miała dwadzieścia osiem lat. Co studiujesz? Jaka była Twoja wymarzona praca w dzieciństwie? Jeśli chodzi o studia, to w tym momencie nie studiuję nic. Jestem na kursie angielskiego w koledżu. Natomiast jeśli chodzi o studia, jakie skończyłam, jest to Małopolska Wyższa Szkoła Zawodowa, studia licencjackie. Ukończyłam je w Krakowie o kierunku kosmetologia. Również skończyłam taki roczny kurs stylizacji i wizażu. Jeśli chodzi o pracę wymarzoną w dzieciństwie, to bardzo chciałam być astronomem, ponieważ od naprawdę młodych lat, odkąd dostałam książkę chyba Świat wokół nas, z tego co pamiętam, wygrałam ją w jakimś konkursie. Odkąd dostałam tą książkę właśnie o gwiazdach, konstelacjach, bardzo zauroczyłam się właśnie galaktyką, gwiazdami i chciałam coś w tym kierunku robić. No niestety nie wyszło, robię coś zupełnie innego. Pytanie numer cztery. Czy masz chłopaka, dziewczynę? Nie mam chłopaka, mam męża. Od września jestem mężatką, od września roku poprzedniego. Um, jakiej muzyki słuchasz? Jeśli chodzi o muzykę, jaką słucham, zazwyczaj jest to muzyka radiowa. W zależności od okoliczności, jaki mam nastrój. Czasem lubię posłuchać sobie smentów. Bywa, że słucham muzyki tureckiej, hiszpańskiej, portugalskiej, w zależności od tego naprawdę, jaki mam nastrój. Czasem zdarza mi się wracać do starych kawałków Nickelback albo mm, Aerosmith lub też zapomniałam w tym momencie.
Nie, nie, nie przypomnę sobie. E, czy pracujesz? Tak, pracuję. E, pytanie siódme. Czego szukam w drugiej osobie? E, to tak naprawdę zależne jest od tego, czy jest to partner, przyjaciel, czy może ktoś znajomy. E, zazwyczaj szukam e, oparcia, pogody ducha, e, poczucia humoru, inteligencji, e, troszkę takiego szaleństwa w pozytywnym tego słowa znaczeniu. E, I co? I myślę, że wielu innych cech wymieniać nie będę, bo ten filmik trwałby bardzo długo. Do kogo zwracasz się, gdy jest ci smutno? Więc głównie zwracam się do mojego męża, który jest moim największym przyjacielem. Zwracam się również do mamy, a ponadto do mojej matki chrzestnej, która jest według mnie bardzo dobrym doradcą w różnych kwestiach. Na przykład w tym momencie pomogła mi w kwestii właśnie związanej ze zdrowiem, w kwestii z grypą żołądkową i naprawdę cieszę się, że zapytałam ją o radę. Ulubione jedzenie. No i tutaj właśnie kwestia jest taka, że jeśli chodzi o jedzenie polskie, to będą to ruskie pierogi i będzie to barszcz czerwony zabielany z ziemniakami. Nie wiem, czy u Was się tak jadało w domu, czy nie. U mnie się jadało i ja akurat bardzo to danie lubię. Natomiast jeśli chodzi o takie jedzenie bardziej egzotyczne, to na pewno uwielbiam owoce morza, a mianowicie krewetki, na które niestety jestem uczulona. Uwielbiam ośmiornice, ślimaki, ale ślimaki wodne, wróć, lądowe. Ponadto bardzo lubię ryby takie jak miecznik i łosoś. Ulubiona część garderoby. Jeśli miałabym wybrać jedną rzecz, to na pewno byłyby to leginsy, ponieważ leginsy są bardzo wygodne, można stworzyć z nimi stylizację naprawdę na sportowo, na elegancko, zupełnie taki luźny, codzienny styl, więc myślę, że byłyby to leginsy. Czy masz zwierzątko? W tym momencie nie mam żadnego zwierzątka.
Ulubione miejsce. Pytanie numer dwanaście. Jeśli chodzi o ulubione miejsce w Wielkiej Brytanii, to myślę, że byłaby to sypialnia w moim domu. Jeśli chodzi o Polskę, to uwielbiam Pieniny. Natomiast jeśli mówimy o krajach takich bardziej, o, o ciepłych krajach, to uwielbiam Hiszpanię, a głównie miasto, gdzie żyje moja mama, czyli Huelva. Uwielbiam je dlatego, że przenoszę się w zupełnie inny świat. Jestem uczulona na słońce, ale ciepło, palmy, ocean dają mi taką naprawdę pozytywną, pozytywną energię. Czy masz drugie imię? Tak, mam. Na drugie mam Anna. Jeśli chodzi o trzecie imię, jest to Julia, czyli Marzena, Anna, Julia. Ulubiony przedmiot w szkole. W szkole podstawowej ulubionym przedmiotem była biologia. Jeśli chodzi o szkołę średnią, była to historia sztuki. Jeśli chodzi o studia, to szczerze mówiąc chyba zajęcia praktyczne. Kolejne pytanie, pytanie numer piętnaście, ulubiony napój. Jeśli mówimy o napojach ciepłych, to będzie to kawa. O takich gazowanych to będzie to Coca-Cola Sherry, a jeśli mówimy o napojach alkoholowych, to będzie to, nie wiem, takie wino, likier portugalski o nazwie Muscatel. Myślę, że w miarę poprawnie to wymawiam i swego czasu bardzo lubiałam żubrówkę z sokiem jabłkowym. Um, ulubiona piosenka. W tym momencie nie posiadam swojej ulubionej piosenki. Swego czasu była to piosenka Nicki Minaj, Turn Me On. I co, na pewno z takich klasyków to robi... Nie, wybaczcie. Nie będę nawet sobie starała się przypomnieć teraz tej piosenki, bo zaliczę tu jakąś wpadkę. Mm. Twoja ulubiona... siedemnaste. Jakie imiona nadałabyś dzieciom? No i właśnie w tej kwestii, no to jest kwestia trudna, ponieważ e, ja pochodzę z Polski, mój mąż z Portugalii, no i mieszkamy tutaj w Wielkiej Brytanii. E, dlatego też myślałam o imieniu, które e, występowałoby w każdym z tych krajów.
I dla chłopca Sebastian, gdzie imię to podoba mi się również dlatego, że mój brat ma tak na imię. No i tak jak powiedziałam, występuje w każdym z tych krajów. A dla dziewczynki myślałam o Izabel, ale, mm, ale po prostu y, nie do końca to imię mi się podoba. Jakiś czas temu bardzo y, byłam fanką imienia Liliana, czy Lilian, nie wiem, tak czy inaczej, bardzo mi się to imię podobało. Diana również jest według mnie ładnym imieniem. Pytanie osiemnaste. Czy uprawiasz jakieś sporty? Co do sportu, to jestem po prostu leniwiec. Jakiś czas temu chodziłam na siłownię, więc chodziłam na bieżnię, na rowerek i na chyba, nie wiem, nazywa się to orbiter, czy tam orbiterek. Bardzo lubię jeździć na rowerze w linii prostej. Tak, może to śmieszne dla wielu z Was. Jazda na rowerze mnie rela- relaksuje i sprawia mi przyjemność, jeśli jadę po prostej lub też z górki. Pod górkę nienawidzę z tego względu, że się męczę, a jestem palaczem, więc przychodzi mi to bardzo ciężko. Mm. Ulubiona książka. I ja w swoim życiu przeczytałam troszkę książek, ale jeśli miałabym wybrać e, e, trzy, to książką numer jeden wy-, byłyby Wyznania gejszy. E, nie mam w tym momencie tej książki ze sobą, bo ją pożyczyłam e, znajomej, e, ale na pewno e, byłaby to książka Sekret, która może dla niektórych z Was jest znana. Ja Wam gorąco, gorąco ją polecam. I książką, którą również Wam polecam, jest książka Dlaczego mężczyźni kochają zołzy, jak również inna część Dlaczego żenią się z zołzami. Ja polecam Wam te książki dlatego, że zmieniły one sporo w moim życiu. Zmieniły nastawienie, tok myślenia, dały mi wiele przemyśleń, wiele wskazówek co do życia, co do partnerstwa i innych rzeczy. I ja jestem naprawdę szczęśliwa, że te książki trafiły w moje ręce.
Kolejne pytanie, ulubiony kolor, pytanie numer dwadzieścia. W tym momencie jest to, myślę, kolor fioletowy w różnych jego odcieniach. Swego czasu miałam bzika na punkcie tego koloru. Potrafiłam mieć wszystko, łącznie nawet z aparatem w tym odcieniu, w tym kolorze. Natomiast jak byłam młodsza, bardzo lubiałam kolor niebieski, ale raczej taki jasny niebieski, taki baby blue. Natomiast kolorem, który też lubię, który mi się podoba, jest kolor taki koralowy, czyli właśnie połączenie różu z pomarańczem. I myślę, że jest to kolor odpowiedni dla mnie. Nie mówię o jakimś całościowym stroju, ale w jakichś tam elementach jak najbardziej mi się podoba. Ulubione zwierzątko. Pytanie numer dwadzieścia jeden. Jeśli chodzi o zwierzątko, to um, będąc dzieckiem, czy tam nastolatką, przez długi okres czasu miałam akwarium, bardzo duże, chyba dwieście sześćdziesiąt litrów. I miałam tam przeróżniaste rybki, naprawdę, od gupików, mieczyków, po jakieś tam glonojady, brzanki rekinie, nie wiem, coś tam z delfinami było, butlonosy, nie wiem, no po prostu mnóstwo miałam tych rybek. Nawet tam jakieś, nie wiem, czy ja to dobrze pamiętam, latawice? Nie. Ja może się śmiałam, że to są latawice. E, tak czy inaczej miałam bardzo długo rybki, e, miałam żółwia lądowego, e, chomika, świnkę morską, psa, e, no mnóstwo zwierzątek. E, natomiast jeśli miałabym wybrać takie ulubione, e, to na pewno podobają mi się bardzo konie. Uważam je za bardzo szlachetne, mądre zwierzęta i piękne. I bardzo chciałabym zobaczyć również orkę. Jest to moje marzenie, chciałabym zobaczyć ją na żywo. Widziałam przeróżne zwierzęta na żywo, między innymi delfiny. Było to dla mnie naprawdę miłe przeżycie, ale myślę, że orkę zaliczyłabym do takich ulubionych, które bardzo chciałabym zobaczyć w moim życiu. Pytanie dwudzieste drugie. Ulubione perfumy.
Na dzień dzisiejszy mam dwa ulubione perfumki. I jest to taki oto perfum, dla wielu z Was pewnie nieznany. Natomiast ja ten perfum używam od roku. Nie mówię o tej buteleczce, bo jest to moja czwarta albo piąta. Również miałam takie mniejsze wersje. Bardzo fajna aplikacja tutaj. Jeśli chodzi o zapach, to taki bardzo świeży. Raczej zaliczyłabym go do zapachów letnich. Natomiast jeśli mówimy o zapachu takim bardziej zimowym, cięższym, to jest to taki oto perfum z Thierry Mugler, który już przedstawiałam kiedyś w swoich ulubieńcach. Mam nadzieję, że ta nazwa jest dla Was widoczna. Bardzo piękna buteleczka, taka aztecka, nie wiem, celtycka, jakkolwiek tam nazwiecie. Tutaj właśnie ma taki pierścień i zapach ten, tak jak powiedziałam, jest znacznie cięższy. I te, no, te perfumy nie należą do najtańszych. Możecie sobie tam właśnie gdzieś ceny sprawdzić, ale jest, te dwa zapachy są takie bardziej lubiane przeze mnie. Pytanie dwadzieścia trzy. Ulubione święto. Więc jeśli chodzi o święta, to tak naprawdę my z mężem śmiejemy się, że Boże Narodzenie czy tam walentynki mamy każdego dnia i życzę Wam wszystkim tego samego, ale jeśli miałabym wybierać ze wszystkich świąt, to na pewno byłoby to Boże Narodzenie. Nie tyle ze względu na prezenty, co na klimat, na taką rodzinną atmosferę, na właśnie te światła choinki i ten zapach właśnie barszczyku czerwonego i tych wszystkich świątecznych przypraw. Nie przypraw, potraw, wybaczcie. Czy skończyłaś liceum? Pytanie numer dwadzieścia cztery. Nie, nie skończyłam liceum, skończyłam technikum. Czy, kiedy, czy kiedykolwiek byłaś za granicą? Ile razy? Jeśli chodzi o zagranicę, to byłam raz w Niemczech, kilka razy w Hiszpanii i kilka w Portugalii. No i mieszkam w Wielkiej Brytanii, więc no, byłam tutaj, jechałam do Polski, więc byłam tu kilka razy. No nie wiem, jak odebrać to pytanie. Czy mówisz w językach, w innych językach? Tak, mówię, mówię w języku angielskim na poziomie komunikatywnym. Myślę, że na dość dobrym poziomie.
Jeśli chodzi o język niemiecki, to miałam go na studiach, niewiele pamiętam, kilka zwrotów. No i jeśli chodzi o język portugalski, to też już coś się nauczyłam, ale nie jest to na tyle płynne, żeby, żeby stworzyć z tego zdanie. Jest to po prostu kilkadziesiąt słówek, powiedzmy. dwudzieste siódme. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam rodzeństwo. E, siostrę młodszą ode mnie o rok, o imieniu Asia, e, i brata e, siedem lat młodszego o imieniu Sebastian. E, ci, którzy są najstarsi, e, wiedzą, co to jest niestety za męka e, być nianią dla swojego rodzeństwa. E, pytanie dwudzieste ósme. Czy Twój ulubiony sklep? Więc moim ulubionym sklepem, jeśli mówimy o kwestii kosmetycznej, będzie, myślę, Boots, ponieważ jeśli chodzi o Bootsa, to prócz tego, że macie sporo promocji, często jest właśnie tam trzy za dwa, jakieś miksowanie produktów i tak dalej. Poza tym dostaniecie jakieś te, dostajecie kupony, jeśli oczywiście macie kartę założoną. Dostajecie jakieś kupony, vouchery, upusty, a ponadto kolekcjonujecie punkty i potem te punkty możecie wykorzystać przy kupnie kosmetyków, produktów z tego sklepu. Natomiast jeśli chodzi o kwestię ciuchową, to będzie to Primark i będą to second handy. Second handy polecam głównie dlatego, że można tam znaleźć coś fajnego, coś na topie, gdzie można wpleść w stylizację i będzie to kosztowało groszowe sprawy, a dajmy na to w sklepach znanych projektantów, no będzie to kosztować znacznie więcej. Wiadomo, moda wraca, a na second handach można znaleźć naprawdę wszystko. Pytanie numer dwadzieścia dziewięć. Ulubiona restauracja. I jeśli mówimy o restauracji, to ci, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, może będą kojarzyć firmę Nando's. Jest to portugalska restauracja i myślę, że to, tą zaliczyłabym do moich ulubionych. Jeśli chodzi o takie fast foody, to lubię Burger King.
E, czy lubisz szkołę? Tak, lubię szkołę. E, zazwyczaj e, lubię rzeczy, które mnie rozwijają, e, dlatego nie lubię tematów, e, które e, mnie nudzą, nie lubię rzeczy, które już wiem, e, i lekcji, które nie przynoszą mi e, po prostu nic. E, ulubiony youtuber. E, jeśli chodzi o tą kwestię, to długo się nad tym zastanawiałam e, i doszłam do wniosku, że naprawdę e, jest tak wiele dziewczyn, e, które robią fajne, ciekawe filmiki, e, że no naprawdę ciężko wybrać jest e, tą jedną ulubioną e, osobę, która nagrywa właśnie te filmy i niestety youtubera ulubionego nie posiadam. Pytanie trzydzieści dwa. Ulubiony film. Moim ulubionym filmem... Hmm. Tak naprawdę mam kilka ulubionych filmów. Jeśli chodzi o taką klasykę, to byłoby to na pewno Dirty Dancing, byłoby to na pewno Pretty Woman, Uwierz w ducha, jak Miasto Aniołów z Meg Ryan i Nicolasem Cage'em. Jeśli chodzi o ulubionego aktora, to myślę, że Nicolas Cage jest moim ulubionym. Film Bez twarzy właśnie z nim. Na pewno gorąco polecam Wam film Zaklinacz koni, jak również świetnym filmem jest film Kochanice Króla. Pytanie trzydzieści trzy. Ulubiony program w telewizji. Więc moje drogie, telewizji ja w ogóle nie oglądam. Jeśli już załączam coś, to jest to Viva lub kanał muzyczny, kiedy sprzątam, gotuję. Po prostu lubię sobie słuchać muzyki lub też włączam właśnie na telefonie jakieś filmy na YouTubie. Jeśli chodzi o telewizję, nie poświęcam jej dużo czasu. Z mężem oglądamy filmy na D V D, można powiedzieć, bo to jest Blu-ray, nieważne. Po prostu jesteśmy, wybaczcie, bateria mi siada, jesteśmy zarejestrowani w po prostu wypożyczalni online, gdzie przysyłają nam tygodniowo dwie płyty z filmami i zazwyczaj te filmy wybieramy i oglądamy sobie je w chwili wolnej razem. P C czy Mac? Odpowiedź jest P C.
E, Pytanie trzydzieści pięć. E, Jaki masz telefon? E, Telefon mam taki, e, czyli Samsung Galaxy dwa. E, I ostatnie pytanie, pytanie trzydzieści sześć. E, Ile masz wzrostu? E, Wzrostu mam metr sześćdziesiąt osiem. E, No i co? No i tym właśnie pytaniem e, kończę mój filmik. E, Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wybaczcie, że trwał on tak długo, ale niestety mm, pytań było troszkę i chciałam odpowiedzieć na nie e, dość wyczerpująco. E, Ja Was e, oczywiście przepraszam za to, że nagrywam w takim świetle, e, ale pomyślałam sobie, że mam teraz chwilę wolnego. E, Niestety leżę w łóżecz-, w łóżeczku, e, więc e, postanowiłam e, posłuchać Waszych próśb e, i nagrać ten tag. Mam nadzieję, że odpowiedzi Wam się spodobają. Ja Was gorąco zachęcam do komentowania. Jeśli macie ochotę, kciukujcie. E, No i e, wszystkich moich kochanych subskrybentów pozdrawiam i ślę Wam jak zawsze gorące buziaki i dużo, dużo ciepła i słońca. Pa, pa!